Witajcie! W dzisiejszym odcinku będziecie mogli zaobserwować żuraw dekarski Paus P T K trzydzieści jeden w trakcie prac, do których został stworzony. To tu, w centralnej Polsce, wraz z firmą pana Grzegorza Chycińskiego montować będziemy konstrukcję dachu. Co ciekawe, dzięki wykorzystaniu żurawia dekarskiego do składania dachu wystarczą dwie osoby.
Dzień dobry, Grzegorz Chyciński, firma Ciesielstwo. Dzisiaj będziemy montować konstrukcję drewnianą w dwie osoby, jak widać przy użyciu dźwigu Paus. Kiedyś takie prace wykonywaliśmy w przeciągu ośmiu do dziesięciu godzin w sześć osób. Teraz jesteśmy w stanie zmontować ją w dwie godziny. No, liczmy w trzy, maksymalnie w dwie osoby. Pierwszy od ściany po lewej stronie. Tylko yy, na krótkim przedziale tym. Bo ich tu wchodzi sporo, nie? Te dwa połóż za podciągiem i następne pójdą dalej.
Dzisiaj będziemy podawać konstrukcję drewnianą stropu oraz płatwie. Jest to około dziesięć metrów sześciennych drewna, co stanowi około stu pięćdziesięciu elementów.
Początkowy optymizm pana Grzegorza zweryfikowała niesprzyjająca pogoda i duża liczba elementów. Całość naszych prac zajęła łącznie cztery godziny, co jak na dwuosobowy zespół jest bardzo dobrym wynikiem. Nie bez znaczenia było też wcześniejsze przygotowanie materiału do transportu oraz stosowanie specjalnych zaczepów ślimakowych. Jeśli Wy też chcecie szybko i bezpiecznie przetransportować konstrukcję dachu, skontaktujcie się z nami, a na pewno pomożemy. Na koniec nie zapomnijcie też o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału. Pozdrawiamy!